Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego ludzie uzależniają się od rzeczy, które ich powoli niszczą? Dlaczego ktoś wciąż wraca do nawyku, który ich wyniszcza, nawet gdy wiedzą, że to ich zabija? Lubimy udawać, że odpowiedź jest prosta. Siła woli, samokontrola, wybór. Mówimy rzeczy w stylu, po prostu muszą przestać. Ale to wyjaśnienie ledwie dotyka powierzchni, bo pod każdą zależnością, czy to do alkoholu, hazardu, mediów społecznościowych, czy nawet toksycznych relacji, kryje się znacznie głębsza prawda. Pragnienie, duchowa rana, ciche, bez odpowiedzi pytanie, dlaczego żyję, to nie jest film o substancjach. To jest o duszy, o tej części ciebie, która cicho łamie się pod ciężarem nowoczesnego życia. I jak uzależnienie często pojawia się nie z miłości do przyjemności, ale z braku sensu. Wyjaśnijmy to, uzależnienie nie zawsze polega na chemicznym uzależnieniu, to nie zawsze chodzi o traumę. Czasami chodzi o nieobecność, pustkę, która nie ma nazwy. Pragnienie czegoś prawdziwego w świecie, który nieustannie oferuje iluzję. Filozof Søren Kierkegaard napisał kiedyś, największym rozpaczą jest nie wiedzieć, że jest się w rozpaczy. I taka jest rzeczywistość wielu uzależnionych. Nie toną w substancjach. Toną w świecie, który zapomniał, jak karmić duszę. Z zewnątrz łatwo jest określić uzależnionego jako nieodpowiedzialnego, egoistyczny, słaby. Ale co jeśli że rozumiemy, czym naprawdę jest uzależnienie, a co jeśli uzależniony nie goni za hajem, ale ucieka przed pustką? Pomyśl o tym, dlaczego ktoś miałby wybierać powolne niszczenie siebie. Może nie wybierają destrukcji. Może zniszczenie wydaje się bezpieczniejsze niż wpatrywanie się w otchłań bez sensu. Może ból jest jedyną rzeczą, która wciąż sprawia, że czują się żywi, bo kiedy nie masz celu, żadnej przewodniej filozofii, żadnego połączenia z czymś głębszym, wszystko, co tłumi ciszę, może wydawać się zbawieniem. Uzależnienie nie jest porażką moralności. To kryzys istnienia. Krzyk o całość w rozbitej rzeczywistości. Filozof Viktor Frankl, który przeżył obozy koncentracyjne, wierzył, że fundamentalnym ludzkim napędem nie jest przyjemność. Jest to sens.
A kiedy nie znajdujemy sensu, nie stajemy się neutralni, stajemy się zagubieni, chwytamy się czegoś, czegokolwiek, co daje nam poczucie kontroli, nawet jeśli to trucizna. Dlatego ludzie pozostają uzależnieni, bo to działa, dopóki nie przestaje, bo ten drink, to przewijanie, to objadanie się, to ryzykowne zachowanie, wydaje się, że to jest połączenie. To przypomina spokój, oferuje iluzję całości, nawet jeśli jest tymczasowa, ale dusza wie, dusza zawsze wie, kiedy karmisz ją kłamstwami. A oto ironia, osoba, która staje się uzależniona, często nie jest najsłabsza. Mogą być w rzeczywistości najbardziej wrażliwi, najbardziej szczery. Ten, kto nie może znieść hałasu nieautentycznego życia. Uzależnienie zatem nie jest chorobą, to jest objaw. To jest to, co się dzieje, gdy ciało nie może już dłużej dźwigać ciężaru duchowego głodu. Jak więc zaczynamy się leczyć? Odpowiedzią nie jest dyscyplina, to nie jest kara, to nie wstyd. Odpowiedź zaczyna się od prawdy. Patrząc szczerze na życie, które prowadzisz i zadając sobie pytanie, czy to ja? Czy żyję w zgodzie z tym, kim jestem? Carl Jung kiedyś powiedział, że każde uzależnienie jest próbą powrotu do siebie. Nie ego, nie maska, ale prawdziwe ja, ta część ciebie, która pamięta. Ale aby powrócić do siebie, musisz przejść przez, musisz stawić czoła cieniowi, bólowi, wściekłości, smutkowi, które przez lata ukrywałeś. Musisz zadać pytania, których unikałeś. Dlaczego czuję się tak pusty? Dlaczego czuję się tak samotny? Kiedy się zgubiłem? I to jest przerażające, bo w momencie, gdy odbierzesz uzależnienie, zostaje tylko ty. Bez filtrów, nieotępiony, prawdziwie, ale to także początek odrodzenia. Starożytni stoicy wierzyli, że droga do wolności nie polega na unikaniu cierpienia, lecz na dawaniu mu sensu. Marek Aureliusz nie prosił o pokój, prosił o siłę, by przetrwać burzę. A może właśnie o to chodzi w zdrowieniu, nie o brak fatki, ale o odzyskanie godności. Uzależniony nie potrzebuje być ratowany. Muszą przypomnieć sobie, kim są. Bo to prawda, uzależnienie nigdy nie dotyczy tylko samej rzeczy. Chodzi o uczucie, które się pod tym kryje. Pragnienie przynależności. Potrzeba poczucia bezpieczeństwa, pragnienie ucieczki od życia, które wydaje się nie do zniesienia. To, czego naprawdę potrzebuje uzależniony, to nie tabletka ani program. Potrzebują filozofii, potrzebują mitu.
Potrzebują nowej opowieści, aby opowiedzieć sobie, a jednak większość świata nie oferuje nic z tego. Tylko frazesy, tylko zasady, tylko osąd. Więc uzależniony wraca do tego, co zna, bo fałszywy spokój jest wciąż lepszy niż żaden spokój. Ale jeśli tego słuchasz i rozpoznajesz siebie, wiedz to, nie jesteś złamany. Szukasz? Nie jest za późno. Jesteś w drodze powrotnej do domu. Ból, który czujesz, nie jest bezsensowny. To znak, że coś w tobie wciąż odmawia stępienia. A ta część ciebie, ten ból jest święta. Nietzsche kiedyś powiedział, ten, kto ma powód, by żyć, zniesie prawie wszystko. To dlaczego nie pochodzi ze świata? Pochodzi z wnętrza, z cichego głosu wewnątrz, który mówi, byłem stworzony do czegoś więcej niż to. Uzdrowianie nie jest prostą linią, to spirala. Będziesz wracać do tych samych lekcji w kółko, ale za każdym razem będziesz je rozumieć coraz głębiej. A pewnego dnia możesz spojrzeć wstecz i zrozumieć, uzależnienie nie było wrogiem, to był posłaniec, to był sposób twojej duszy na powiedzenie, obudź się, w życiu jest więcej niż to. Więc nie tłum cię bólu, nie tłum głodu, niech cię prowadzi, niech poprowadzi cię do miejsca, które zapomniałeś, że istnieje, miejsce, w którym mieszka sens, miejsce, w którym pamiętasz nie to, kim cię kazano być, ale to, kim naprawdę jesteś. Uzależniony nie jest zagubiony, są na krawędzi objawienia. Jedynym pytaniem jest, czy jesteś gotów słuchać, ale co się dzieje po przebudzeniu, po tym pierwszym pęknięciu iluzji? Oto niewygodna prawda, prawdziwa praca zaczyna się po epifanii. Łatwo jest mieć moment jasności, nagłe uświadomienie sobie, że twoje życie nie może tak dalej trwać, że uzależnienie, przewijanie, samosabotaż to maska, kłamstwo, sposób unikania czegoś głęboko zakopanego w środku. Ale jasność bez działania to tylko inna forma samooszukiwania się, bo po wglądzie przychodzi pustka, ta przestrzeń, w której stary mechanizm radzenia sobie zniknął, ale nic jeszcze nie zajęło jego miejsca. I to jest miejsce, w którym większość ludzi popada w nałóg, nie dlatego, że są słabi, ale dlatego, że są sami ze sobą, z niczym, czego mogliby się trzymać poza ciszą.
A cisza może być ogłuszająca, gdy przez całe życie próbowałeś jej uniknąć. To jest moment, w którym filozofia staje się czymś więcej niż tylko teorią, staje się medycyną. Struktura. Forma wewnętrznej architektury. Kiedy Marek Aureliusz pisał w swoim dzienniku każdego ranka, nie starał się być głęboki. Przypominał sobie, żeby się nie załamać. Przypominał sobie, że istnieje różnica między tym, co się nam przydarza, a tym, jak to interpretujemy, że nie jesteśmy naszymi pragnieniami, nie nasza przeszłość, nawet nasz ból. Jesteśmy natomiast obserwatorem, ten, kto może wybrać, jak zareagować. Ale oto problem: w dzisiejszym świecie nikt nas nie uczy, jak obserwować siebie. Uczymy się, jak występować, jak dostosowywać się, jak produkować. Ale introspekcja, cisza, duchowe ugruntowanie, te rzeczy są postrzegane jako luksusy, opcjonalne, nawet podejrzliwe, więc dryfujemy, uprawiamy wellness, kupujemy rzeczy, podążamy za trendami, publikujemy afirmacje, ale nic nie działa, bo nic nie dociera do tej części nas, która jest naprawdę zraniona. Uzależnienie nie jest leczone poprzez optymalizację. Leczy się przez integrację, przez odwagę, aby usiąść z połamanymi częściami siebie i nie drgnąć. Carl Jung nazwał to cieniem, części nas samych, które tłumimy, zaprzeczamy im lub się ich wyrzekamy, ponieważ nauczono nas, że są niegodne miłości. Ale dopóki nie stawimy czoła cieniowi, pozostajemy jego więźniami. Będziemy wracać do uzależnienia nie dlatego, że jesteśmy źli czy skazani na zagładę, ale dlatego, że jesteśmy niekompletni, a dusza nie zazna spokoju, dopóki znów nie stanie się całością. Dlatego właśnie rehabilitacja nie polega na stawaniu się lepszą wersją siebie. Chodzi o stawanie się prawdziwszą wersją siebie. Taki, który nie musi już ukrywać się za znieczulaniem, unikaniem lub zadowalaniem innych. Bo oto paradoks. To, co myślisz, że musisz wyrzucić twój ból, twoja smutek, twoje pragnienia, może być dokładnie drzwiami do twojego przebudzenia. Poeta Rumi napisał: rana jest miejscem, gdzie światło wchodzi w ciebie. I chociaż to piękny pomysł, życie nim jest chaotyczne. To oznacza żal. To oznacza siedzenie z młodszą wersją siebie, która nigdy nie była przytulana. To oznacza skonfrontowanie się z rzeczywistością, że twoje uzależnienie mogło być jedynym sposobem, w jaki potrafiłeś przetrwać. Ale przetrwanie to nie życie i byłeś stworzony do czegoś więcej niż tylko przetrwanie. Byłeś stworzony, aby wybierać swoje życie. Przejść od nieświadomej reakcji do świadomej odpowiedzi.
Wziąć słowo cierpienie i ukształtować je w coś świętego. To jest ścieżka filozofii, nie po to, by uciekać od bólu, ale by przekształcić go w mądrość. Ale nie romantyzujmy tego procesu. Będą dni, kiedy będziesz chciał wrócić, kiedy pragniesz otępienia bardziej niż prawdy, kiedy pragniesz prostoty ignorancji. I to jest w porządku. Odzyskiwanie duszy nie jest liniowe. To spirala. Będziesz wracać do tych samych ran, tych samych pokus. Ale za każdym razem wrócisz z większym wglądem, więcej współczucia dla siebie, więcej siły i powoli zaczynasz budować coś prawdziwego. Fundament nie oparty na rozproszeniu, lecz na znaczeniu. Znajdujesz rytuały, które cię ugruntowują, relacje, które cię karmią, praca, która jest zgodna z twoimi wartościami, milczenie, które już nie wydaje się zagrożeniem, ale powrotem. Zaczynasz znowu dostrzegać piękno w małych rzeczach. Niebo po deszczu, szczera rozmowa, dźwięk własnego oddechu, gdy nie jesteś w pośpiechu. Zaczynasz dostrzegać, że radość nie znajduje się w skrajnościach, ale w głębi obecności. I wtedy wiesz, że się leczysz. Nie dlatego, że twoje pragnienia znikają, ale dlatego, że przestajesz wierzyć, że są twoją jedyną opcją. Zdajesz sobie sprawę, że ta część ciebie, która sięgała po uzależnienie, nie była zepsuta, próbowała cię chronić, próbując dać ci coś, gdy świat nie dał ci nic. A teraz z delikatnością możesz powiedzieć: dziękuję, ale teraz jestem gotowy iść inną drogą. Ścieżka, na której nie jesteś otępiały, niepochłonięty, nieposiadany, ale wolny, wolny, wyczuć głęboko, kochać autentycznie, cierpieć w sposób znaczący. Być człowiekiem nie maszyną do wydajności czy przyjemności, lecz naczyniem dla świadomości. To właśnie mieli na myśli starożytni filozofowie, mówiąc o wyzwoleniu. Nie ucieczka od ciała ani transcendencja świata, lecz stawanie się obecnym w nim. Wierz mi, uzależnienie nie jest objazdem od ścieżki. To jest ścieżka, jeśli jesteś gotów słuchać. Bo ten sam ogień, który kiedyś cię spalił, teraz może oświetlić twoją drogę do domu. Więc jeśli jesteś w tej przestrzeni między uzależnieniem a przebudzeniem, nie spiesz się, nie zmuszaj. Po prostu zostań, zostań z ciszą. Pozostań z bólem. Pozostań przy pytaniu, co to próbuje mnie nauczyć? I powoli pojawi się nowy głos. Nie głos osądu, nie głos wstydu, ale głos jaźni.
Ten, który czekał przez cały czas. Ale nawet gdy zaczynamy leczyć się sami, przychodzi moment, kiedy uświadamiamy sobie, nie możemy tego zrobić tylko sami. Uzależnienie izoluje. Z samej swojej natury tworzy prywatne więzienie, ciche, niewidoczne, staranne, strzeżone. Budujemy go sami, cegła po cegle, ze strachu, z powodu wstydu, z przekonania, że nikt inny nie mógłby zrozumieć ciężaru, który nosimy, ale uzdrowienie to zupełnie co innego. Leczenie wymaga kontaktu, połączenia, nie tylko z pomysłami, książkami, czy nawet z naszym wręczem, ale z innymi ludźmi, niedoskonałych ludzi, nieoświeceni, po prostu ludzie, którzy również wykonują tę pracę. Ludzie, którzy są gotowi usiąść z twoim bólem, nie próbując go naprawić, bo czasami wszystko, czego potrzebujemy, to ktoś, kto nas wysłucha, bez osądzania. Dlatego starożytna filozofia nigdy nie była tylko samotnym zajęciem. Stoicy pisali do siebie listy. Sokrates zadawał pytania na rynku. Buddyjscy mnisi praktykowali w sangach. Poszukiwacze duchowi tworzyli wspólnoty nie dlatego, że byli słabi, ale dlatego, że rozumieli coś, co nasz współczesny świat zapomniał. Dusza jest relacyjna, nie rozwija się w izolacji, lecz w rezonansie, a jednak sama społeczność to za mało. Czego również potrzebujemy, zdesperowani jest rytuał. Żyjemy w czasach, które czą spontaniczność i wolność. Ale zbyt wiele wolności może być pułapką samą w sobie. Bez rytmu gubimy się, bez struktury nasze emocje mogą nas pożreć. Dlatego mnisi budzą się codziennie o tej samej porze. Dlaczego stoicy codziennie rano pisali w dzienniku? Dlaczego kultury rdzennych państw tańczyły, pościły i siedziały w ciszy przed wielkimi życiowymi przejściami? Nie dlatego, że byli prymitywni, ale dlatego, że byli mądrzy. Rytuał tworzy świętą przestrzeń. Uczy ciało wciąż na nowo, że jest sposób na przejście przez chaos, że nawet w cierpieniu może być rytm, nawet w pustce może być sens. Kiedy każdego ranka wstajesz i wybierasz oddychanie przed trzewieniem, to jest rytuał. Kiedy poświęcasz 5 minut na zapisanie swoich lęków zamiast je tłumić, to jest rytuał. Kiedy spotykasz się z przyjacielem raz w tygodniu, aby szczerze porozmawiać, to rytuał. Te małe czyny nie są trywialne. To jest twój opór.
Przeciwko rozproszeniu, przeciwko rozpaczy, przeciwko algorytmowi, który żywi się Twoją uwagą i Twoim zamieszaniem. To są cegły Twojej nowej świątyni. Miejsce nie z kamienia, lecz z intencji. Ponieważ uzdrowienie to nie tylko powstrzymanie uzależnienia. Chodzi o zbudowanie życia, którym już go nie potrzebujesz. I to jest najstraszniejsza część. Bo prawda jest taka, uzależnienie to nie tylko chemiczna nierównowaga albo zły nawyk lub wada charakteru. Uzależnienie jest często odpowiedzią na życie, które brakuje głębi. Pijemy, przewijamy, jemy, objadamy się, uciekamy, bo gdzieś głęboko w nas straciliśmy kontakt z tym, co święte. Nie religia, konieczna, ale uczucie, że to życie, ta chwila jest warte tego, by być w pełni obudzonym. A odzyskanie tego uczucia wymaga czegoś radykalnego, zmiany percepcji. O tym mówili mistycy. Tak mówił Nietzsche, tak zrobił Viktor Frankl, że sens życia nie jest nam podawany na tacy. Musimy go stworzyć, klepać to, zmagaj się z tym. I to jest moment, w którym filozofia staje się czymś więcej niż tylko kołem ratunkowym. Staje się kuźnią, bo znaczenie to nie coś, co znajdujemy jak monetę na ulicy. To coś, co budujemy jak ognisko z tarciem, z wysiłkiem, z cierpliwością. I w tym procesie dzieje się coś dziwnego. To, co kiedyś cię zniewalało, to uzależnienie, staje się źródłem wglądu. Zaczynasz rozumieć, dlaczego uciekałeś, dlaczego potrzebowałeś tego haju, dlaczego bałeś się ciszy. A w tym zrozumieniu odzyskujesz swoją moc. Zdajesz sobie sprawę, twoja historia nie musi kończyć się na wyzdrowieniu, może się tam zacząć. Bo poza uzdrowieniem jest tworzenie. Moc odbudowy twojego umysłu. Przeprogramować swoje przekonania, aby dostosować swoją energię. A najpiękniejsza część, nie musisz być w pełni uzdrowiony, żeby zacząć. Musisz tylko zacząć. Powrócić do ciała, stworzyć przestrzeń dla ciszy, wziąć jeden oddech, zanim zareagujesz. Pamiętać, że każda chwila to portal i każdy wybiar to głos na przyszłe ja, którym się stajesz. To ja nie jest doskonałe, ale jest całościowe, nie w sensie bycia kompletnym, ale w sensie bycia zintegrowanym, obudzony, zakorzeniony. To ta wersja ciebie, która nie ucieka przed bólem, ale go słucha, który nie boi się wolności, ale czci ją dyscypliną, bo oto ostateczny paradoks, wolność bez struktury to tylko chaos. Myślimy, że chcemy całkowitej wolności, bez ograniczeń, Brak zasad, ale tego, czego naprawdę pragniesz, czego pragnie dusza, jest znaczące ograniczenie. Ścieżka, droga. Kiedy Buddha opuścił swój pałac, nie znalazł wolności w rozkoszach. Znalazł ją na środku drogi, w równowadze, uważności, w obecności. Kiedy Epiktet został zniewolony, wciąż wierzył, że jest wolny, ponieważ nikt nie mógł zniewolić jego umysłu. I to jest ostatnia lekcja.